Cześć, w tym filmie pokażę Ci aż cztery skuteczne ćwiczenia na szerokie plecy. A dlaczego na szerokie plecy? Ponieważ będą to ćwiczenia na mięsień najszerszy grzbietu. Postanowiłem Wam pokazać dwa ćwiczenia bardziej na górę najszerszego oraz dwa ćwiczenia bardziej na dolną część mięśnia najszerszego. Serdecznie zapraszam do oglądania. Natomiast jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to ja nazywam się Dawid Koźluk i specjalizuję się w treningu sylwetkowym oraz budowaniu sylwetki mężczyzn. Jeżeli interesują Cię treści związane z kształtowaniem sylwetki, to zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału oraz polubienia tego filmu.
Pierwszym ćwiczeniem jest podciąganie na drążku chwytem neutralnym i ten ruch odwzorowuje funkcję prostowania ramienia w płaszczyźnie strzałkowej. Tutaj nam najbardziej będzie pracował region górny mięśnia najszerszego grzbietu, co nie oznacza, że region dolny nie pracuje wcale, aczkolwiek region dolny właśnie pracuje lepiej, gdy my przywodzimy ramię, czyli musiałbym tu mieć chwyt na chwyt i dość szeroko musiałbym złapać sobie drążek. Tak jak na przykład tutaj w drugim ćwiczeniu, gdzie to jest ściąganie drążka do klatki szerokim nachwytem. No i właśnie tutaj już mam funkcję bardziej przywiedzenia, a nie prostowania ramienia i z tego powodu to ćwiczenie jest bardziej na dolną część mięśnia najszerszego grzbietu. Na co tu warto zwrócić uwagę? Na to, aby się odpowiednio odchylić do tyłu, dzięki czemu zmniejszymy kąt między ramieniem a tułowiem, ponieważ mięsień najszerszy pracuje najefektywniej do kąta stu dwudziestu stopni zgięcia ramienia.
Przypominam, że tylko do końca tego tygodnia, czyli do czternastego stycznia trwa przedsprzedaż mojego najnowszego e-booka, w którym znajdziesz spis wszystkich najlepszych ćwiczeń na każdą istotną sylwetkową partię mięśniową oraz na każdy region istotnej sylwetkowo partii mięśniowej. Ponadto dowiesz się, jaka jest odpowiednia technika tych wszystkich ćwiczeń oraz jak w nich wygląda najważniejszy parametr budujący naszą sylwetkę, czyli parametr M S P, który polega na liczeniu mimowolnie spowolnionych powtórzeń. Jeżeli z tego filmu jesteś zadowolony, to zapewniam Cię, że z e-booka również będziesz, a już teraz możesz go kupić aż cztery razy taniej. Wracajmy do kolejnych dwóch ćwiczeń na mięsień najszerszy.
Trzecie ćwiczenie to ściąganie drążka do biodra, czyli tak zwany narciarz. I tutaj również warto przyjąć taką pozycję, aby ograniczyć kąt zgięcia ramienia do stu dwudziestu stopni. No z tego powodu, że właśnie w takim zakresie najszerszy pracuje najlepiej. Jako że to ćwiczenie również odwzorowuje funkcję prostowania ramienia, to jest bardziej na region górny, a nie dolny. Czwarte i zarazem ostatnie ćwiczenie w tym filmie na mięsień najszerszy grzbietu odwzorowuje funkcję przywiedzenia ramienia w płaszczyźnie łopatki. Ważne, żeby to była płaszczyzna łopatki, a nie płaszczyzna czołowa, ponieważ w płaszczyźnie czołowej istnieje duże ryzyko, że będą nas po prostu limitowały inne partie mięśniowe, a nie mięsień najszerszy grzbietu. Ćwiczenie to to po prostu przyciąganie linki jednorącz, ale właśnie w płaszczyźnie łopatki. I jest to świetne ćwiczenie na dolną część mięśnia najszerszego grzbietu, z tego powodu, że jest to ruch przywiedzenia, a nie prostowania ramienia.
Mam nadzieję, że film Ci się spodobał i że zdobyłeś dzięki niemu mnóstwo wiedzy. Daj mi proszę znać w komentarzu, czy chcesz kontynuację tego filmu, w którym ponownie poruszę ćwiczenia na mięsień najszerszy grzbietu lub na inne partie mięśniowe i możesz właśnie napisać, jakie partie mięśniowe omówić w kolejnych materiałach pod kątem doboru ćwiczeń. Będę Ci również bardzo wdzięczny za udostępnienie tego materiału, ponieważ wtedy pomagasz mi rozwijać ten kanał na YouTubie oraz pomagasz mi docierać do większej ilości osób, a ja chcę zmieniać branżę fitness na zdecydowanie lepszą. Także udostępniając, możesz mi tym pomóc, za co ja Ci będę bardzo, bardzo wdzięczny. Natomiast jeżeli interesuje Cię współpraca ze mną, indywidualny plan treningowy albo mój program Spektakularna Sylwetka, to napisz do mnie wiadomość prywatną albo na Facebooku, albo na Instagramie. Wszystkie linki do tych platform znajdziesz w opisie pod tym filmem. Ja Ci bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego.